Pierwsza edycja szczecińskiego budżetu obywatelskiego okazała się sukcesem. Mieszkańcy bowiem wykazali się sporą aktywnością, zarówno proponując, jak i głosując na projekty przygotowane do realizacji. A teraz startuje druga edycja budżetu i tym razem znowu zdecydujemy, na co wydać 5 milionów złotych. Od 30 maja do końca czerwca magistrat czeka na nasze propozycje.
Mieszkańcy już mogą zgłaszać swoje propozycje, mają czas do 30 czerwca. Wszyscy zainteresowani mogą pobrać formularze zgłoszeniowe, można je znaleźć na stronach internetowych Urzędu Miasta, można przyjść osobiście pobrać z Biura Obsługi Interesantów, czy też z siedzib rad osiedli i na odpowiednich drukach złożyć swoje propozycje. Mamy na to miesiąc.
Zmian w strukturze szczecińskiego budżetu obywatelskiego jest sporo. Głosujemy na projekty dzielnicowe i ogólnomiejskie. Każdy mieszkaniec będzie mieć dwa głosy, a wartość pojedynczego projektu nie może być warta więcej niż 1 milion złotych, co spowoduje, że więcej inicjatyw doczeka się realizacji.
Będą projekty ogólnomiejskie oraz dzielnicowe. Mamy 4 dzielnice, stąd też będziemy tak naprawdę mieli 5 list do głosowania. No i we wrześniu opublikujemy taką wstępną listę do głosowania, a już ostateczną pod koniec września i ta najważniejsza rzecz, czyli głosowanie odbędzie się od 1 października do 21 października, czyli jeszcze tak naprawdę w październiku powinniśmy poznać zadania, które zostaną zrealizowane w nowym budżecie obywatelskim na rok 2015.
Tegoroczny budżet nie jest robiony na prędce, a solidnie rozciągnięty w czasie, co pomoże lepiej zweryfikować przydatność poszczególnych projektów i ich prawidłowość merytoryczną. Nowe zasady przygotował specjalny zespół do spraw funkcjonowania budżetu obywatelskiego, składający się z mieszkańców, urzędników i radnych Szczecina. Ci ostatni pozytywnie wypowiadają się o nowej formule. Pochwały zbiera szczególnie podział na projekty dzielnicowe i ogólnomiejskie.
Stało się tak dzisiaj ze względu na to, że poprzednia edycja budżetu obywatelskiego, która zakończyła się zwycięstwem właściwie dwóch projektów. Jednego takiego, który dzisiaj już jest realizowany i doskonale o tym wiemy, czyli roweru miejskiego. Też akurat jakby w okrojonej części, bo on, wiemy doskonale, będzie kosztował dużo, dużo więcej, ale to ze względu na ilość stacji, ilość rowerów, która będzie dostarczona. I drugiego projektu, który zdecydował o tym, że właściwie nic więcej się nie dostało. Mianowicie Staw Brodowski, który w 5-milionowej puli około bodaj 4,5 miliona miał kosztować.
Wadą jest za to kwota. W Szczecinie to 5 milionów złotych, a sugestie były takie, by mieszkańcy mogli dysponować większymi pieniędzmi.
Myślę, że bardzo istotna jest w ogóle kwestia budżetu obywatelskiego i włączenia mieszkańców w myślenie o mieście, w decydowanie o mieście. Myślę, że mądra władza potrafi część tych decyzji właśnie przekazać mieszkańcom poprzez budżet obywatelski, czyli poprzez zagwarantowane pieniądze w budżecie. W Łodzi to jest około 40 milionów złotych na przykład. W Szczecinie jest tylko 5 milionów złotych i to jest bardzo mało. Musimy w przyszłości zastanowić się naprawdę nad zwiększeniem tej kwoty. Przypominam, że propozycja zapisów budżetowych zawsze wychodzi od prezydenta.
W pierwszej edycji SBO mieszkańcy wybrali do realizacji projekt roweru miejskiego oraz rewitalizacji Stawu Brodowskiego.